Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy naprawdę jesteś przygotowany na przyjęcie Jezusa w Eucharystii? Może przyjmujesz komunię od miesięcy, a nawet lat, nie zadając sobie tego pytania. Ale dzisiaj ten film postawi cię twarzą w twarz z prawdą, która może radykalnie zmienić twoje życie duchowe. Wiele osób katolickich idzie na mszę, wyciąga rękę lub język, przyjmuje ciało Chrystusa, a potem wraca na ławkę, nie zdając sobie sprawy, że właśnie popełniło sakrilegio. Tak, jest to grzech śmiertelny, bardzo poważny, który bezpośrednio rani samego Chrystusa. Padre Pio nie używał półśrodków. Mówił, że ten, kto przyjmuje komunię w sposób niegodny, krzyżuje Jezusa na nowo. Myślisz, że to za mocne? Cóż, to co pokażemy teraz jest jeszcze poważniejsze. Istnieje dwanaście konkretnych grzechów, które należy wyznać przed komunią. A problem polega na tym, że wiele osób o tym nie wie. Te grzechy nie są szczegółami doktrynalnymi. To poważne przewinienia, które narażają duszę na niebezpieczeństwo. A najgorsze jest to, że wielu ludzi nadal przyjmuje komunię, myśląc, że wszystko jest w porządku. Nie jest, a zaniechanie ma swoje konsekwencje. W tym filmie poznasz jeden po drugim te grzechy i być może zdasz sobie sprawę, że żyjesz jednym z nich. Ale oto dobra wiadomość. Wciąż jest czas na zmianę, spowiedź i powrót do przyjmowania komunii w stanie łaski. Zostań do końca, ponieważ grzech numer dwanaście wiąże wszystkie inne i wielu wpada w niego, nie zdając sobie z tego sprawy. Zacznijmy od pierwszego. Zanim zaczniemy, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj przynoszę ekskluzywne treści o Padre Pio, wierze i objawieniach, które są mało znane. Jeśli chcesz pogłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Pierwszym grzechem jest subtelna, ale niebezpieczna zaniedbanie spowiedzi. Są ludzie, którzy spędzają miesiące, a nawet lata bez wyznania grzechów. Chodzą na mszę, przyjmują komunię, modlą się, ale nigdy nie klękają w konfesjonale. To, co wydaje się normalnym życiem wiary, może w rzeczywistości być cichą drogą oddalenia się od Boga. Padre Pio spowiadał się co tydzień. Mówił, że nawet drobne przewinienia brudzą duszę, a spowiedź to stałe oczyszczenie, aby przyjąć Jezusa z należytą czcią. Jeśli On, święty, robił to z taką częstotliwością, co możemy powiedzieć o nas? Prawda jest taka, że spowiedź nie jest opcjonalna. Katechizm Kościoła jest jasny. Kto jest w grzechu śmiertelnym, powinien się wyspowiadać przed komunią. Nawet grzechy, które wydają się lekkie, gdy są powtarzane z pełną świadomością i bez skruchy, stają się poważne. Wielu przyjmuje komunię w grzechu z powodu braku formacji, ale inni po prostu przyzwyczaili się do rutyny. I tu tkwi niebezpieczeństwo. Dusza powoli gaśnie, bez hałasu, bez alarmu. Zanim pomyślisz o bardziej widocznych grzechach, zatrzymaj się i zapytaj, kiedy była twoja ostatnia szczera spowiedź. A jeśli była dawno temu, to prawdopodobne, że kolejne grzechy już są blisko. Jeśli szukasz znaku, to jest ten znak. Wiele osób utknęło w wątpliwościach co do swojej wiary. Nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book zawiera duchowe nauki, które mogą odmienić twoje życie. Ale spiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link znajdziesz w komentarzach. Jeśli brak spowiedzi jest już poważny, to drugi grzech jest jeszcze powszechniejszy i bardziej ignorowany. Akty seksualne poza małżeństwem. Żyjemy w kulturze, która znormalizowała seks casualowy, przelotne znajomości, Bliskie związki bez ślubu. Ale prawda, której niewielu ma odwagę powiedzieć, jest taka, że każdy akt seksualny poza sakramentalnym małżeństwem to grzech śmiertelny. To obejmuje rozwiązłość, seks przed ślubem, cudzołóstwo, związek z osobą zamężną i nawet pary, które żyją razem, nie będąc w związku małżeńskim w kościele. Zamieszanie jest tak duże, że niektórzy myślą, że wystarczy kochać, aby wszystko było w porządku. Nie jest. Padre Pio był bezpośredni. Mówił, że ten grzech prowadzi wiele dusz do piekła. A Kościół zawsze nauczał, że ciało jest świątynią Ducha Świętego. Nie zabawką do przyjemności, bez zobowiązań. Jeśli jesteś w takiej sytuacji lub znasz kogoś, kto jest, wiedz, że przyjmowanie komunii w takim stanie bez spowiedzi i nawrócenia to poważny błąd. To nie jest osąd, to nauka. A miłosierdzie Boże zawsze jest gotowe, pod warunkiem szczerego żalu. Możesz to ukryć przed światem, ale nie przed ołtarzem. A komunia to nie nagroda za bycie miłym, to spotkanie z żywym Bogiem. Może ten trzeci grzech cię zaskoczy. Stosowanie antykoncepcji. Mało kto o tym mówi, a jeszcze mniej osób to wyznaje. Ale Kościół jest jasny. Sztuczne blokowanie możliwości poczęcia w małżeństwie to grzech ciężki. I tak, powinno być to wyznane przed komunią. Encyklika Humanae Vitae, napisana przez świętego Pawła szóstego, potwierdza to, co zawsze nauczano. Akt małżeński ma dwa nierozłączne znaczenia: jedność i prokreację. Kiedy para stosuje metody sztuczne, aby zablokować życie, wypacza sens całkowitego daru między małżonkami. Ale dlaczego to takie poważne? Ponieważ jest to czyn przeciwko samej kreacji Bożej. To nie tylko planowanie rodziny. To wybór, który, gdy jest podejmowany świadomie i celowo, zrywa z Bożym planem dla miłości ludzkiej. I to musi być wzięte pod uwagę w konfesjonale. Wielu małżonków żyje latami w tej praktyce, przyjmując komunię normalnie, myśląc, że są w pokoju z Bogiem. Ale prawdziwy pokój wymaga świadomości i posłuszeństwa. Jeśli nigdy o tym nie słyszałeś, to nie twoja wina. Ale teraz, gdy już wiesz, odpowiedzialność spoczywa na tobie. A może kolejny grzech ujawni jeszcze jedną dziedzinę, w której kultura kształtuje, ale wiara powinna prowadzić. To jeden z najczęściej wyznawanych grzechów, a jednocześnie jeden z najczęściej powtarzanych – pornografia i masturbacja. Żyjemy w erze łatwego dostępu, gdzie treści explicit są na wyciągnięcie ręki. Wiele osób uważa, że to normalne, że wszyscy to robią, że, tym, że nie ma w tym nic złego. Ale jest. I to wiele. Pornografia karmi pożądanie, dehumanizuje drugiego człowieka, niszczy czystość spojrzenia i głęboko rani duszę. Zmienia sposób, w jaki postrzegasz ciało, miłość, a nawet małżeństwo. Z kolei masturbacja to samotna ucieczka, przyjemność bez oddania, czyn, który zamyka serce na drugiego. Ale dzisiaj wielu katolików traktuje mszę jako opcjonalne wydarzenie, które można zastąpić spacerem, serialem czy po prostu odpoczynkiem. Bóg rozumie, mówią. Tak, Bóg rozumie. Ale czy ty rozumiesz, co takiego ci brakuje? Kiedy opuszczasz mszę bez uzasadnionego powodu, to nie tylko przerwanie rutyny, to odmowa zaproszenia od Chrystusa.
To zostawienie pustego stołu duchowej uczty z własnego wyboru. Jeszcze poważniejsze jest to, że wiele osób opuszcza mszę, a mimo to przystępuje do komunii, jakby nic się nie stało. To jest profanacja. Jeśli się w tym znalazłeś, wyznaj to. Wróć. Msza jest centrum naszej wiary, a kto opuszcza to centrum, szybko gubi się w innych odchyleniach. Mówiąc o odchyleniach, kolejny grzech jest cichy, ale wybucha od środka. Nienawiść i brak przebaczenia. Ten grzech może nie być widoczny, ale niszczy duszę od środka. Żywienie nienawiści lub odmowa przebaczenia. Może ktoś cię głęboko zranił. Zdrada, upokorzenie, niesprawiedliwość. Ból był rzeczywisty, ale kiedy decydujesz się karmić urazę, dzieje się coś jeszcze gorszego. Zamykasz swoje serce na miłość Bożą. Jezus był jasny. Jeśli nie przebaczycie ludziom, to i Ojciec wasz nie przebaczy waszym winom. To jest bezpośrednie. Bez przebaczenia nie ma pojednania z Bogiem, ale oto sedno sprawy. Przebaczenie to nie zapominanie. To także nie oznacza akceptacji błędu drugiego jako czegoś słusznego. Przebaczenie to uwolnienie samego siebie od ciężaru urazy. To oddanie sprawiedliwości w ręce Boga. Ojciec Pio mówił, że wielu wiernych wydawało się świętych na zewnątrz, ale miało serca pełne trucizny. I że bez szczerego przebaczenia komunia staje się tylko teatrem. Jeśli nosisz w sobie nienawiść, urazę, głęboką złość, nie zbliżaj się do ołtarza, dopóki nie wyznasz. Ciało Chrystusa wymaga serca, które jest w pokoju. I nawet jeśli rana jest wielka, łaska Boża jest większa. Teraz pomyśl, co wychodzi z twoich ust, gdy mówisz o innych. Kolejny grzech może być bliżej niż myślisz. Język może być tak ostry jak miecz i często zabija. Siódmym grzechem, który należy wyznać, jest poważne kłamstwo, oszczerstwo, zniesławienie. Nie mówimy tu o niewinnych przesadach lub drobnych potknięciach. Mówimy o celowym zniekształcaniu prawdy, rozprzestrzenianiu plotek, niszczeniu reputacji. Czy kiedykolwiek powiedziałeś coś, co wiedziałeś, że nie jest całkowicie prawdą, ale służyło twoim interesom? Czy kiedykolwiek wyolbrzymiłeś fakt, by wyjść na lepszym? Czy kiedykolwiek rozprzestrzeniłeś informacje bez pewności, szkodząc komuś? Takie postawy, gdy są podejmowane świadomie i z intencją, są grzechami śmiertelnymi. Oszczerstwo odbiera drugiej osobie coś, czego być może nigdy nie odzyska. Jej honor, zaufanie, spokój. A poważne kłamstwo obraża bezpośrednio Boga, który jest prawdą. Ojciec Pio radził, jeśli nie możesz mówić dobrze, milcz. Milczenie często jest tarczą sprawiedliwego. Jeśli wpadłeś w ten grzech, wyznaj to szczerze. Napraw szkodę, kiedy to możliwe. I pamiętaj, ten, kto truje innych słowami, nie może potem przyjmować krwi Chrystusa z nieczystymi ustami. Czasami ten jad nie pochodzi z języka, ale z zazdrosnego serca. Kolejny grzech atakuje pragnienie i przebiera się w ambicje. Zazdrość nie krzyczy, nie pojawia się, ale jest tam, gryząc od środka. Ósmy grzech jest cichy, ale niezwykle destrukcyjny. Pragnienie tego, co należy do innych, z goryczą, pożądanie dobra innych, żywienie poczucia niesprawiedliwości, ponieważ ktoś inny ma więcej, jest lepszy lub wydaje się lepszy. Nie jest grzechem pragnienie poprawy swojego życia. Problem pojawia się, gdy pragnienie rodzi się z porównań, urazy i chciwości. Widząc sukces kogoś, czujesz się nieswojo.
Widząc szczęście innych, czujesz złość. To ujawnia chore serce. Dziesiąte przykazanie jest jasne. Nie pożądaj rzeczy cudzej. A żywienie zazdrości, gdy jest pielęgnowane, rodzi zgniłe owoce. Niewdzięczność, zniechęcenie, a nawet nienawiść. Ojciec Pio ostrzegał, że zazdrość to jak trucizna, która powoli zabija duszę, ponieważ niszczy wewnętrzny spokój. A najgorsze? Często ci, którzy tego doświadczają, nawet nie zauważają. Jeśli czujesz, że nie potrafisz cieszyć się z sukcesów innych lub ciągle narzekasz na to, czego nie masz, zatrzymaj się i zbadaj swoje serce. Ponieważ serce opanowane zazdrością nie jest w stanie przyjąć tego, który stał się ubogi, by nas wzbogacić. Jest jeszcze inny duchowy jad, który wydaje się niegroźny, ale otwiera niebezpieczne drzwi. Okultyzm. Wielu uważa to za niegroźne. To tylko zabawa, to tylko ciekawostka. Ale ten dziewiąty grzech otwiera niebezpieczne drzwi. Udział w praktykach okultystycznych lub przesądach. Karty tarota, horoskopy, zaklęcia, reiki, wątpliwe błogosławieństwa, energia kwantowa, konsultacje z medium, wzywanie duchów. Wszystko to jest sprzeczne z wiarą chrześcijańską. I kto świadomie angażuje się w te praktyki, popełnia poważny grzech. Biblia jest bezpośrednia. Niech nie znajdzie się wśród was nikt, kto praktykuje wróżenie lub konsultuje umarłych, bo jest to obrzydliwość przed Panem. Deut osiemnaście, dziesięć, dwanaście. Problem nie polega na braku wiary, lecz na wierze w niewłaściwe miejsce. Kiedy szukasz wskazówek poza Bogiem, mówisz swoimi czynami: Bóg nie wystarcza. Ojciec Pio ostrzegał przed duchowymi lukami, które te praktyki otwierają i jak mogą przynieść zakłócenia, opresję, a nawet demoniczne wpływy do życia osoby i jej rodziny. Nawet konsultacja z ciekawości powinna być wzięta do konfesjonału, ponieważ wróg wkracza przez ukrytą ciekawość i zagnieżdża się w przestrzeni, którą otworzyłeś. A kto nie ma panowania nad swoimi decyzjami, szybko traci kontrolę także nad ciałem. Kolejny grzech dotyczy tego i jest bardziej powszechny niż się wydaje. To tylko napój, to tylko na relaks. Ale co, gdy to tylko staje się nawykiem, ucieczką lub utratą kontroli? Dziesiątym grzechem, który należy wyznać przed komunią, jest upojenie alkoholem i używanie substancji, które zmieniają świadomość. Nie mówimy tu o piciu wina w rodzinie, ale o piciu do utraty rozsądku, szukaniu otumanienia, ucieczce od rzeczywistości. Ciało jest świątynią Ducha Świętego. Kiedy oddajesz je pod kontrolę, profanujesz tę świątynię. Upojenie to nie tylko fizyczny nadmiar, to upadek duchowy. Otwiera ono drzwi do, czy to z powodu wstydu, strachu, czy dumy, jeśli ktoś milczy o śmiertelnym grzechu przed kapłanem, spowiedź jest nieważna. Co gorsza, osoba ta wychodzi myśląc, że jest w pokoju z Bogiem, ale wciąż pozostaje w stanie grzechu. Katechizm jest jasny. Wszystkie grzechy śmiertelne, o których wierny ma świadomość, muszą być wyznane w rodzaju i liczbie. Nie wystarczy powiedzieć, bardzo się pomyliłem. Należy je wymienić z imienia. Ojciec Pio wiedział, kiedy ktoś kłamie w spowiedzi. Mówił, że ukrywając grzech, osoba nie tylko plami swoją duszę, drwi z sakramentu. Ta omija nie jest tylko błędem. To zdrada samego Chrystusa, który oddał się w całości, podczas gdy penitenta oferuje jedynie półprawdy.
Jeśli kiedykolwiek tak zrobiłeś, nie bój się. Wróć i wyznaj szczerze. Bóg zna już twoje grzechy. To, co On chce zobaczyć, to czy masz odwagę je uznać. Bo następny grzech jest najcięższy ze wszystkich. I niestety najczęściej popełniany. A teraz ostatni i najcięższy ze wszystkich. Przystępowanie do komunii w stanie grzechu śmiertelnego. To jest grzech, który wiąże wszystkie inne. Osoba, która upadła w jakimkolwiek z poprzednich grzechów, a mimo to zbliża się do Eucharystii bez spowiedzi, bez skruchy i bez postanowienia zmiany, popełnia świętokradztwo. Apostoł Paweł pisze, kto spożywa ciało Pana w sposób niegodny, spożywa swoją własną potępienie. jeden Kor jedenaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści dziewięć. To mocne i to realne. Ojciec Pio mówił, że świętokradztwo jest jednym z grzechów, które najbardziej obrażają serce Jezusa. Bo komunia to nie symbol, to żywa, rzeczywista obecność Chrystusa, a przyjęcie Go z brudną duszą, jakby nic się nie stało, to drwienie z największego daru Bożego. Ile razy ktoś wchodzi do kolejki na komunię z przyzwyczajenia, pod presją lub by nie wyjść źle, ale wewnętrznie wie, że nie jest w stanie łaski, a mimo to wyciąga rękę. To w oczach nieba nie jest pobożnością. To profanacja. Jeśli się w tym rozpoznałeś, nie wchodź więcej do tej kolejki. Aż będziesz czysty przed Bogiem. Komunia jest lekarstwem, tak, ale działa tylko wtedy, gdy serce jest przygotowane. Teraz, gdy znasz te dwanaście grzechów, pytanie jest proste. W jakim stanie jest twoja dusza? Ten film nie został stworzony, aby cię przestraszyć, ale aby cię obudzić, bo wielu żyje w wierze uśpionej, zautomatyzowanej, przystępując do komunii z przyzwyczajenia, bez nawrócenia, bez spowiedzi. A komunia, która powinna być życiem, staje się potępieniem dla wielu. Ojciec Pio mówił, że dusza powinna być bardziej czysta, aby przyjąć Jezusa, niż na przyjęcie króla w swoim własnym domu. A ty, jesteś gotowy na to spotkanie? Może podczas oglądania tego filmu rozpoznałeś jeden, dwa lub więcej z tych grzechów. To nie jest powód do rozpaczy, wręcz przeciwnie, to początek uzdrowienia. Bo spowiedź to dar, to tam ludzka nędza spotyka Boże miłosierdzie. Szukaj dobrego spowiednika. Zrób prawdziwy rachunek sumienia bez masek. Bóg nie oczekuje doskonałości, oczekuje szczerości. A dusza, która pokornie przyznaje się w spowiedzi, podnosi się w komunii z nową siłą. Jeśli ten film Ci pomógł, podziel się z kimś, kto tego potrzebuje. I nie zapomnij subskrybować, bo jeszcze zgłębimy wiele tematów wiary, które prawie nikt nie ma odwagi poruszyć. I nigdy nie zapominaj, ołtarz jest święty, a Twoje serce również powinno być. Teraz, gdy już o tym wiesz, co zamierzasz zrobić z tą wiedzą?
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoja kuchnia może potajemnie sabotować spokój w twoim domu? Może brzmieć to jak przesada, ale co jeśli powiem ci, że istnieją powszechne przedmioty w twoim codziennym życiu, które noszą ze sobą tak gęsty ładunek duchowy, że oddalają błogosławieństwa i przyciągają zakłócenia? To nie jest kolejny filmik o przesądach. To ostrzeżenie oparte na duchowych wskazówkach przypisywanych jednemu z najbardziej wrażliwych świętych w historii współczesnego Kościoła, Ojcu Pio. Nie musisz wierzyć od razu, ale jeśli kiedykolwiek poczułeś dziwny ciężar w swoim domu, niepokój, którego nie potrafisz wytłumaczyć, ten film jest dla ciebie. Dziś przejdziemy od razu do sedna. Pięć przedmiotów, które być może masz teraz w swojej kuchni i które należy natychmiast usunąć. I nie mówimy o rzeczach rzadkich czy egzotycznych. To powszechne obiekty, które prawdopodobnie nawet nie kwestionujesz. Ale jest jeden szczegół, o którym mało kto wie. Ojciec Pio był niezwykle wrażliwy na duchowe energie obecne w otoczeniu. Miał dar dostrzegania negatywnych obecności, identyfikowania duchowych luk i doradzania wiernym, jak chronić swoje domy. To, co ujawnimy tutaj, nie znajduje się wszędzie. Nie znajdziesz tego w jakimkolwiek ogólnym wideo w internecie. To poważna treść, bezpośrednia i oparta na relacjach, które poruszają serce. W ciągu najbliższych kilku minut nie tylko odkryjesz, jakie to przedmioty, ale także zrozumiesz, dlaczego są niebezpieczne i jak zastąpić je czymś, co przyniesie pokój, światło i duchową ochronę. A pierwszy przedmiot zaskoczy cię, ponieważ jest bardziej na widoku niż myślisz. Teraz, zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek. Tutaj przynoszę ekskluzywne treści o Ojcu Pio, wierze i objawieniach, które niewielu zna. Jeśli chcesz zgłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Zanim ujawnimy pierwszy przedmiot, ważne jest, aby zrozumieć, dlaczego ta lista powinna być traktowana poważnie. A odpowiedź leży w czymś, co wykracza poza zwykłą logikę. Duchowe rozpoznanie. Ojciec Pio nie był zwykłym księdzem. Wielu widziało w nim spowiednika, inni uzdrowiciela, ale ci, którzy z nim przebywali, wiedzieli. Jego duchowa wrażliwość była prawie niemożliwa do opisania. Dostrzegał, kiedy coś było nie tak w danym miejscu. Wiedział, kiedy dom był ciężki, nawet nie wchodząc do niego. Słuchał relacji ludzi o ich codziennym życiu, ich domach i potrafił zidentyfikować, co było duchowo nie na miejscu. Jakby widział poza oczywiste. Niektórzy mówili, że kiedy wchodził do niektórych miejsc, jego wyraz twarzy się zmieniał. I to nie było z powodu ludzi, ale z powodu tego, co tam było. Źle umieszczony symbol, zanieczyszczony przedmiot, obecność, która nie powinna tam być. Tego typu percepcji nie da się nauczyć. To dar. A ci, którzy otrzymywali od niego porady, zazwyczaj doświadczali natychmiastowej transformacji. Świadectwa rodzin, które żyły w ciągłych konfliktach, a po wprowadzeniu małych zmian sugerowanych przez niego doświadczyły pokoju po raz pierwszy od lat. To, co dziś odkryjesz, pochodzi z tej duchowej podstawy. To nie są arbitralne zasady, nie są to tanie przesądy. To obserwacje oparte na tym, co wielu doświadczyło w praktyce. Duchowo obciążone środowiska z powodu pozornie nieszkodliwych przedmiotów. Dlaczego zaczynamy od kuchni? Bo to tam odbywa się życie.
To tam przygotowuje się jedzenie, gdzie rodzą się intymne rozmowy, gdzie krąży energia. Jeśli coś jest nie tak, wszystko wokół zaczyna się rozpadać. Teraz, gdy kontekst jest jasny, możemy przejść do pierwszego przedmiotu. I jest on bardziej niebezpieczny niż myślisz, bo jest ukryty na widoku. Jeśli szukasz znaku, to jest ten znak. Wiele osób utknęło w wątpliwościach dotyczących swojej wiary. Nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book zawiera duchowe nauki, które mogą odmienić twoje życie. Ale spiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link jest w komentarzach. Każdy to ma, każdy to używa. I prawie nikt nie zdaje sobie sprawy z wpływu, jaki może mieć noże na widoku w kuchni. To prawda. Pierwszy przedmiot na naszej liście nie pochodzi z innego kontynentu. Nie wymaga głębokiego dochodzenia. Jest tam, na twoim blacie, zawieszony na ścianie lub wrzucony do jakiejś nieuporządkowanej szuflady. A według duchowych wskazówek, takich jak te przypisywane ojcu Pio, to nie jest tylko wybór estetyczny czy praktyczny. To duchowa luka. Noże to narzędzia cięcia, dzielenia, łamania, a w języku duchowym wszystko, co tnie, niesie ze sobą symbolikę zerwania, konfliktu. Domy, w których ciągle dochodzi do kłótni, ciężkich nastrojów i częstych nieporozumień, mają jeden wspólny wzór. Noże są zawsze na widoku. Zauważyłeś kiedyś, że w napiętych momentach kuchnia wydaje się być ciężka? Jakby powietrze stawało się gęste? W wielu duchowych relacjach to otoczenie jest bezpośrednio związane ze stanem emocjonalnym i duchowym domu, a takie przedmioty jak noże odgrywają w tym rolę. Nie chodzi o to, by pozbywać się przedmiotu, ale o uporządkowanie jego użycia i wystawienia. Należy je przechowywać w odpowiedni sposób, z dala od bezpośredniego widoku. Należy unikać zostawiania ich na stojakach lub stołach. Wszystko, co ma potencjał zranienia, może również nosić, duchowo, potencjał do zakłócania. Ojciec Pio ostrzegał, że zło nie wchodzi krzycząc. Osiedla się tam, gdzie jest przestrzeń, a czasami ta przestrzeń jest symboliczna. Nieuporządkowane przedmioty, źle traktowane utensylia, klimat obojętności. Nóż na widoku reprezentuje duchowo predyspozycję do agresji, podziału i nawet jeśli nikt tego nie dostrzega, on wpływa. A kiedy ten prosty gest schowania lub uporządkowania zostaje wykonany z intencją duchową, coś się zmienia, energia się zmienia, otoczenie się reorganizuje. I jeśli nawet tak prosty przedmiot jak nóż ma taki wpływ, pomyśl, co się dzieje w przypadku przedmiotów obciążonych znacznie starszymi symbolikami, związanymi z praktykami, które nie zawsze współgrają z wiarą i światłem. Następny przedmiot wpłynie na twoje wybory dekoracyjne. Może zwiąże się z wspomnieniami, których nawet nie dostrzegasz. Czy kiedykolwiek wszedłeś do czyjegoś domu lub nawet do swojego i zobaczyłeś małą statuę Buddy, afrykańską maskę na ścianie, kota z podniesioną łapką, oko greckie powieszone obok lodówki? To przedmioty postrzegane jako tylko dekoracyjne, pozornie nieszkodliwe, eleganckie, egzotyczne. Ale jest coś, o czym niewiele osób myśli. Kto powiedział, że to, co dekoruje, nie ma, nie ma nic z tym nie ma wspólnego.
I to właśnie w tym tkwi niebezpieczeństwo. Nie chodzi o nietolerancję czy lekceważenie innych kultur, chodzi o duchową spójność. Jeśli szukasz ochrony, pokoju, światła, to dlaczego trzymasz w domu symbole, które reprezentują kultury o wartościach, praktykach lub intencjach duchowych całkowicie różniących się od twojej? Dom powinien być terytorium poświęconym, szczególnie kuchnia, która symbolizuje utrzymanie, jedność i dzielenie się. Nie łącz naszego chleba z tym, co sprzeciwia się wierze, którą wyznajesz. Wiele osób zgłasza ulgę, klarowność umysłu, a nawet poprawę relacji po usunięciu tego typu przedmiotów. Zbieżność? Może, ale spróbuj. Przeprowadź ten duchowy test. A kolejny element idzie jeszcze głębiej, bo nie wisi ani nad zlewem, znajduje się w twojej spiżarni. I może zanieczyszczać znacznie więcej niż tylko twoje fizyczne jedzenie. Nie wszystko, co wchodzi do ust, zanieczyszcza człowieka, ale niektóre rzeczy niosą ze sobą więcej niż składniki. Czy kiedykolwiek otrzymałeś słodycze z obietnicą? Danie, które zostało poświęcone przez kogoś bez twojej wiedzy, co dokładnie lub kto został tam przywołany? A może trzymasz napój na szczęście, przygotowany, aby przyciągnąć powodzenie w miłości lub pieniądzach? Na powierzchni wydaje się to być tradycją kulturową, jakieś przesądy, ale za tym kryje się równoległa duchowość, która nie pasuje do wiary chrześcijańskiej. Ojciec Pio ostrzegał przed niebezpieczeństwem ufania ślepo jakiejkolwiek praktyce, która zawierałaby elementy duchowe spoza nauki Kościoła. Uczył, że kiedy akceptujemy coś z intencją duchową inną niż nasza wiara, nawet nieświadomie, otwieramy się na niebezpieczeństwo. Żywność związana z rytuałami, przesądami czy wątpliwymi modlitwami niesie ze sobą ładunek. Energia, z jaką została przygotowana, intencja stojąca za ofiarą, wszystko to może wpływać na więcej niż tylko ciało. Może dotknąć ducha. A oto jeszcze jeden, bardziej wrażliwy szczegół. Nadmiar alkoholu w kuchni może również być oznaką duchowego braku równowagi. Nie przez sam napój, ale przez to, co on reprezentuje, gdy jest używany jako ucieczka, nałóg lub brak kontroli. Ojciec Pio zawsze mówił o umiarkowaniu. Tam, gdzie jest przesyt, jest brak równowagi. A tam, gdzie jest brak równowagi, jest duchowa podatność. Troska nie dotyczy tylko tego, co jesz, ale również tego, jak i dlaczego przyjmujesz to jedzenie. Kto je przygotował? Z jaką intencją? Jaki jest cel? Kuchnia jest święta. Jedzenie to błogosławieństwo. A wszystko, co tam wchodzi, musi być zgodne ze światłem. Następny element wykracza poza to, co kupujesz. Dotyczy tego, co zachowujesz, często z emocjonalnym przywiązaniem, nie zdając sobie sprawy z ciężaru, jaki nosisz. Nie wszystko, co przekazywane jest z pokolenia na pokolenie, powinno nadal znajdować się w twoim domu. Może masz w swojej kuchni starą półmisek po babci lub zestaw sztućców, który pochodzi od zmarłego krewnego. I tutaj wszystko w porządku. Pamięć rodzinna jest ważna, ale jest punkt, który wiele osób ignoruje. Przedmioty noszą historię, a niektóre historie są ciężkie. Czy kiedykolwiek używałeś starego utensylia i, nie wiedząc czemu, poczułeś dziwne uczucie? Dyskomfort, melancholię, ciężar w powietrzu? To nie jest przypadek. Niektóre przedmioty, ponieważ były używane w atmosferze bólu, złości, konfliktów lub strat, pozostają naładowane tą energią.
Ojciec Pio często doradzał w sprawie wpływu środowisk i przedmiotów. Wiedział, że zło wykorzystuje każde osłabienie, a emocjonalne związki, które nie zostały rozwiązane, to jedno z największych. Kiedy trzymamy w domu naczynie, które należało do kogoś, z kim mieliśmy urazy, lub które pochodzi z domu, gdzie było dużo bólu, to może ponownie otworzyć duchowe rany. I co gorsza, nie zawsze jest to nasz ból. Czasami dziedziczymy to, co nie jest nasze. Patelnię, która pochodzi z domu naznaczonego przemocą. Talerz, który był używany wielokrotnie na kolacjach pełnych kłótni rodzinnych. Szklankę, która nosi więcej urazów niż wody. Przywiązanie jest zrozumiałe, ale discernment musi być głośniejszy. W wielu przypadkach najlepiej jest się tego pozbyć. W innych modlić się, błogosławić i poświęcać. Jeśli coś cię niepokoi, nawet w sposób subtelny, zatrzymaj się i zastanów, co ten przedmiot reprezentuje duchowo dla ciebie. Dom powinien być terytorium uzdrowienia, a nie cichych powtórzeń przeszłych bólu. A kolejny element może być jeszcze bardziej niewidoczny, bo ukrywa się między stronami, ale jego zawartość ma moc kształtowania ducha całego domu. Nie każda książka kucharska dotyczy tylko jedzenia. Może to wydawać się przesadą, ale szybki rzut oka na niektóre półki kuchenne może ujawnić znacznie więcej niż składniki. Niektóre tytuły ukrywają w sobie praktyki duchowe przebrane za zdrowie, energię lub alternatywne odżywianie. Książki mówiące o energetycznej kuchni, wibracyjnej diecie, przepisach mocy, czy nawet przygotowaniach związanych z pełnią księżyca, często wprowadzają ezoteryczne koncepcje i równoległe duchowości wśród pozornie nieszkodliwych przepisów. I tu tkwi problem. Ojciec Pio zawsze ostrzegał przed niebezpieczeństwami synkretyzmu duchowego, tej mieszanki doktryn, która próbując objąć wszystko, ostatecznie dezorganizuje ducha. Mówił, że nie można służyć dwóm panom. A kiedy karmisz ciało czymś, co zostało przygotowane lub wskazane przez praktyki duchowe sprzeczne z twoją wiarą, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, dochodzi do symbolicznego zanieczyszczenia. Odżywianie to akt fizyczny i duchowy, dlatego zawartość, którą konsumujesz, w tym książki, również wpływa na otoczenie. Czasopisma mówiące o rytuałach kuchennych, magii ognia, ziołach przyciągających szczęście, czy modlitwach o powodzenie związanych z jedzeniem mogą wydawać się nieszkodliwe, ale subtelnie odwracają uwagę od wiary na rzecz praktyk, które zbliżają się do okultyzmu. Nie chodzi o zakaz czytania, ale o discernment, oddzielenie tego, co jest użyteczną wiedzą, od tego, co przynosi duchowy zamęt. Nie potrzebujesz przepisów obciążonych rytuałami. Potrzebujesz błogosławionego pożywienia przygotowanego z modlitwą i pokojem. Kuchnia powinna być miejscem odżywiania i światła, a nie miejscem ukrytych wpływów. A teraz, gdy ujawniliśmy pięć elementów, czas wszystko związać. Bo wiedza to nie wszystko. Trzeba działać. Teraz wiesz, to co wydaje się nieszkodliwe może wysysać pokój z twojego domu. Wystawione noże, dekoracyjne obrazy z wątpliwymi korzeniami duchowymi, żywność z dziwnymi intencjami, przedmioty dziedziczone, które nigdy nie przyniosły Oczywiście. Proszę podać tekst, który chciałbyś, abym przetłumaczył na język polski. Oczywiście. Oto przetłumaczony tekst. Przetłumacz powyższy tekst z użyciem sztucznej inteligencji, zapewniając dokładność i naturalną płynność w języku polskim. Upewnij się, że treść zachowuje kontekst i oryginalny ton, dostosowując się do kulturowych niuansów polskiego, aby tłumaczenie było jasne, angażujące i wierne intencji słów. Jeśli potrzebujesz przetłumaczyć inny tekst, chętnie pomogę.